Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym będziemy ogarniali trzy hoje, które trafiły do mnie z preorderu od Mateusza. Ale najpierw chciałabym Wam pokazać, właściwie pochwalić się moimi nowymi nabytkami, które nie są roślinkami, a są to książki, ponieważ bardzo, ale to bardzo lubię czytać książki, lubię też układać puzzle i stwierdziłam, że czasami wśród tych filmików o roślinach będę Wam przemycała też inne rzeczy, które uwielbiam robić. No i dzisiaj <laughs> właśnie będzie pierwszy z tych filmików, gdzie chciałam Wam pokazać dwie książki. Ja wiem, że nie jest to może literatura najwyższych lotów, ale to nie o to chodzi, żebyśmy czytali same mądre tylko pozycje, tylko chodzi o to, żebyśmy po prostu w ogóle czytali. I każdy czyta to, co lubi. Wiem, że mogę zostać skrytykowana za to, jakie książki czytam, ale prawdę powiedziawszy, mam to w nosie. Po prostu czytam to, co lubię. I dlatego też pokazuję Wam pierwszą z książek, którą kupiłam. Jest to reportaż Toma Steinforda o arabskich księżniczkach. Tutaj możecie sobie przeczytać. Zapauzujecie sobie film, jeżeli ktoś jest ciekawy i przeczyta sobie, o czym jest ta książka. I kupiłam ją, ponieważ od jakiegoś czasu lubuję się w tego typu klimatach, a zaczęło się to tak naprawdę właściwie przypadkowo, ponieważ jakiś czas temu byłam w Arkadii, gdzie odbywało się w Empiku spotkanie autorskie Marcina Margielewskiego, który specjalizuje się w książkach tego typu. No i on opowiadał właściwie o tym w czasie promocji jednej ze swoich książek o arabskich księżniczkach, jak wygląda prawdziwe życie za murami pałacu szejka. No i temat mnie zaciekawił, więc stwierdziłam, że sobie po prostu kupię i przeczytam książkę o tym. Innego co prawda autora niż Marcin Margielewski, ale chciałabym też poznać punkt widzenia innych osób. Drugą książką jest Centrum Śmierci. I tutaj jest to książka autora Shia Ribowski i Toma, no przeczytajcie sobie sami, <laughs> bo ja nie potrafię wymówić tych nazwisk. I tą książkę znowu kupiłam dlatego, że po pierwsze czytałam książkę Ciało nie kłamie, która tutaj jest wymieniona na okładce, a po drugie ja bardzo lubię też klimaty właśnie takie śmierci, jakichś niewyjaśnionych morderstw i tak dalej, i tak dalej. Swojego czasu namiętnie oglądałam Dr. G. Nawet nie pamiętam, to chyba na Discovery leciało, ale już nie pamiętam dokładnie. Bardzo dużo czytałam na temat Farmy Śmierci w Stanach Zjednoczonych. Generalnie interesuje mnie ta tematyka, no co tutaj dużo opowiadać. A że zbliżają się w tej chwili długie jesienno-zimowe wieczory, no to przecież nie samymi roślinkami człowiek żyje, tak? Więc postanowiłam, że pokażę Wam to, czym będę się zajmowała w czasie wolnym od roślin. Mam nadzieję, że te książki nie pochłoną mnie na tyle, że zaniedbam już do reszty swoje roślinki. Aczkolwiek powiem Wam, że jak książka jest fajna, to potrafię zarwać noc, mimo że idę następnego dnia do pracy, po to tylko, żeby przeczytać ją do końca i poznać losy bohaterów i to, jak ta książka się kończy. No dobra, teraz książki odkładam na bok i szykuję sobie stół, na którym będę ogarniała moje hojki. Pozwólcie, że kawę sobie zostawię. Tutaj będzie z boczku stała. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzało, jak od czasu do czasu się napiję. Nie widać jej na szczęście, więc jest dobrze. No i tak, przed nami są trzy hojki, które będziemy dzisiaj ogarniać. I wyjmiemy je z mchu. Przetrę im liście trochę, no będę próbowała doprowadzić je do kultury, bo te listki, jak widzicie, są niestety takie z takim białym nalotem, który powstał po zabezpieczeniu roślin na czas transportu. No a potem wsadzimy je do docelowych podłoży. Tak więc zapraszam Was do oglądania <laughs> tym razem już tylko roślinek. Wiecie co? Ja znowu nie jestem przygotowana. Znowu nie przyniosłam sobie pojemniczka żadnego na mech, ale trudno. Poradzimy sobie z tym, co mamy. Przy okazji pół chałupy rozwalimy. No i dobra. Zaczniemy sobie od tego, że pokażę Wam, kurde, no ale się poplątały. Jakie to są hoje? Pierwszą z hojek jest hoja Jennifer. Zobaczcie, jak ona jest piękna, ładna. Trafiła do mnie 1 sierpnia, tak jak i inne rośliny z preorderu. I chciałam Wam pokazać. Zobaczcie, te dwa listki, ten i ten, są to listki, które wyrosły już u mnie. A tu jest nowy przyrościk, pęd rośnie sobie. I mam nadzieję, że wkrótce na nim również pokażą się nowe listki. Drugą hojką, którą będziemy dzisiaj ogarniać, jak nic nie popsuję do tego czasu, bo jak widzicie, wszystko mi się poplątało, Jest hoya UT033. I tu jest bardzo, bardzo długaśna hojka. No i tutaj niestety żaden z tych listków nie jest jeszcze moim listkiem. Są to wszystko listki, z którymi do mnie ta hoja przyjechała. No i trzecią hojką, którą dzisiaj będziemy ogarniali, jest to hoja o trudnej nazwie dla mnie. Cinnamomifolia var purpureo fusca. Oj. O, udało się. Znalazłam w internecie, że ona ma też takie oznaczenie jak IML 0728H79. Napisałam je w nawiasie, ponieważ no stuprocentowej pewności nie mam, że ona tak się nazywa. No ale ponieważ znalazłam taką informację, no to postanowiłam, że ją również zanotuję sobie na tej swojej fiszce. I ta hojka jest gigantycznie, gigantycznie, zobaczcie, duża. I w tej hojce muszę Wam powiedzieć, że również, no odwróć się, mam swoje liście. Zobaczcie, to jest mój liść, to jest mój liść i taki pęd wyhodowany. Opa. Tu Wam chcę pokazać, że on cały czas idzie już do przodu jak szalony. No i dobra. I zaczniemy chyba od tej najmniejszej hojki, czyli od Jenniferki, bo po prostu będzie mi chyba z nią najłatwiej się ogarnąć tutaj. No i zaczynamy od oskubania jej z mchu. Tyle, ile się uda, bo to, co się nie uda, to zostanie, bo hoję będę wkładała zapewne albo do mieszanki lechuzy z mchem, albo do lechuzy średniej frakcji. Ale jeżeli tych korzeni nawet mocno nie oskubię, to i tak ona sobie poradzi bez najmniejszego problemu. Tak więc zaczynamy skubanko. Dobra, korzonki oczyściłam tyle, ile się dało, czyli niewiele. Trochę zostało jeszcze tego mchu, ale tak jak mówię, nie należy się tym przejmować. No i teraz tak, tą księżniczkę odkładamy na bok.
A propos księżniczek. Jak byłam na tym spotkaniu autorskim, coś Wam pokażę. Jaką fajną dostałam dedykację. Dobra, <laughs> teraz koniec. I przechodzimy do czyszczenia kolejnej hojki. Mojej ulubionej cinnamomifolia ver purpureo fusci. No, rozumiecie sami. Wiecie już do której, nie? No i znowu zaczynamy obczyszczanie korzonków. Dobra, tutaj też korzonki obczyszczone. Tyle o ile, tak to się prezentuje. Chodź tutaj, połóż się. No i teraz bierzemy się za obczyszczanie trzeciej hojki, czyli sp. UT033. Też ładnie wyszło. No tych korzonków też tu jest sporo, jak widać. No i co? No i lecimy z tym koksem. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? I dobra, kończymy tu już skubanko. Więcej już nic nie wyskubiemy, bo nie ma co. Tak się prezentują korzonki po skubaniu, czyli też tak średnio są oskubane. <clears throat> Przepraszam. Ale tak jak mówiłam, nie ma czym się przejmować, bo one sobie i tak poradzą w tym podłożu, do którego planuję je włożyć. Dobra, teraz sprzątam ten mech, który tutaj mi został po skubaniu tych roślin. Od razu powiem, <laughs> bo w poprzednim filmiku, gdzie przenosiłam filodendrony, wygląda to tak, jakbym mówiła tylko, że ten mech idę wyparzyć, a potem go używała bez wyparzenia. To nie. Ja ten mech w poprzednim filmiku też wyparzyłam. Tego również wyparzę i też będę go używała po wyparzeniu. A tamten mech po prostu wyparzyłam tylko i mówiłam też o tym, tylko że wycięłam to, więc głupio wyszło, ale tak musicie mi uwierzyć na słowo. Tamten mech był również wyparzony, nim go napchałam do palików. I ten mech też wyparzę, a potem go wsadzę do swojego pudełeczka z mchem. No dobra, stół ogarnęłam i teraz bierzemy się za czyszczenie liści. 3 hojki, 3 płatki, płyn micelarny. Nie wiem, dlaczego używam płynu micelarnego. Podobno samą wodą też wystarczy, ale jakoś tak, nie wiem, no ja się przyzwyczaiłam do czyszczenia płynem i tak już to zostało. To bierzemy się za czyszczenie listków. No i znowu poplątałam. Nie, ja to się zastrzelę chyba dzisiaj.
No i lecimy z tym koksem. Tej nie muszę czyścić, bo to jest czysty listek, który u nas wyrósł tu już. Ale też ją przetrzemy. Później już poza kamerami, jak zmyję ten pierwszy brud, to hojka będzie też przetarta roztworem z olejkiem nim. Lecimy. Muszę uważać, żeby jej tutaj nie pourywać liści, bo przecież wiecie, że ja jestem zdolna i te liście z hojek to wyrywam namiętnie. No i dobra. I hojka przetarta. Tak się prezentują liście po umyciu. Trochę się zmyło, ale też nie wszystko. Potem jak dostaną troszkę olejku, to one będą bardziej błyszczące te liście. Dobrze. No i Jenniferka umyta. Teraz bierzemy się za drugą hojkę. I znowu listek za listkiem, każdy po kolei będzie wycierany. Dobra. I wszystkie hojki mają listki umyte. Mówię Wam, jak teraz te hoje pachną. No dobra. I zaczniemy od kurnaolek Jenniferki. I tą Jenniferkę włożymy sobie do kubeczka 250 ml, bo tyle myślę, że jej wystarczy. Jak zwykle standardowo trochę na dno. Teraz idzie hojka. Wsadzimy ją sobie na razie na sam dół. A, zapomniałam jeszcze, wiecie co, jeszcze mam takie patyczki, właściwie trzymaki do roślin. I powiem Wam, że w przypadku hoi chyba to mi się najlepiej sprawdza na dzień dzisiejszy. Wydaje mi się, że nie ma lepszego trzymaka dla hojki. No, myślę, że ten krótki tutaj wystarczy, bo mam jeszcze takie, one występują w trzech rozmiarach. Ja niestety mam najmniejszą i największą. I ten najdłuższy patyczek będzie za długi dla tej hoi.
Więc najpierw o tak postawimy sobie tą hoję, zasypiemy. Postawię ją na dno, żeby ją zasypać. Potem i tak będę nią ruszała, żeby wyprostować korzonki. I wtedy dołożę jej ten trzymak. Dobra, ona i tak się trzyma sama, ale mimo wszystko ja dam jej ten patyczek. Włożymy sobie. Tutaj w ogóle tą hojką trochę poruszamy. O tak. Żeby te korzonki jednak się wyprostowały w miarę możliwości. I hojkę sobie weźmiemy o w ten sposób, żeby ona się trzymała tego badylka. Widzicie? Tak to wygląda. Bo ona jest pokrzywiona pod ciężarem chyba swoim własnym. Nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Opa. I będziemy chcieli teraz, będę chciała, żeby ona rosła prosto. Opa. I pierwsza hoja posadzona. Teraz bierzemy się za drugą hojkę. To jest hoja z moją, a nie, sp. UT033, czyli to nie jest moja ulubiona nazwa. Ta też dostanie kubeczek 250 ml. Ale ta z racji swojej wielkości dostanie ten patyczek zdecydowanie dłuższy, który będzie podtrzymywał ją. Dobra. I tu mamy patyczek 37 cm i myślę, że w zupełności on wystarczy, tylko przymierzymy sobie najpierw hojkę. Opsa, bo trzeba ją jakoś zasypać, nie? Tych korzeni to ona ma trochę tu, więc niech korzenie idą na bok, na dół. Nie na bok, ale pierdzielę głupoty już. Dobrze, wsadzamy ją na razie do samego dna. Zaraz nią będę ruszała, żeby korzonki się wyprostowały, więc spoko. Kurde, no nawet nie umiem do kubeczka trafić. Ja pierdzielę, ale fujara ze mnie. Dobra. Zasypałam ją troszkę. Poruszałam, żeby się korzonki wyprostowały. Tu jeszcze troszkę jej podsypię. Tak to się mniej więcej prezentuje. I tak, tu sobie pójdzie ta hojka. Przepraszam, że tak wzdycham, ale mi jest ciężko. No to jest, wiecie, ciężka praca.
Dobra, i teraz chyba powinnam kamerę podnieść do góry, żebyście widzieli, co ja tam na górze tworzę. Nie wiem, czy to coś Wam pomoże, ale spróbujemy. Jak podsunę tu bliżej, też guzik z tego widać. Dobra, to zrobimy to tak. Ja ją tutaj sobie zaczepię. Może tak będzie widać. O. Ja ją sobie tu zaczepię o tu. Przekręcę ten badylek, żeby się o trzymało. I ona sobie na razie będzie tak wisiała, a później z czasem, jak urośnie ten pęd jeszcze dłuższy, ten, to go sobie zawinę i przypnę sobie klamerką do patyczka, ewentualnie utnę i ukorzenię. Tak to się prezentuje na ten moment. O, widzicie? Tak sobie dynda, dyndol. Można by ją tutaj jeszcze klamerką na wszelki wypadek przyłapać. I może tak zrobię właśnie. O, tak. Przesuniemy ją i sobie przyłapiemy. A niech sobie stoi. A nie, przyłapiemy ją. O, może tu. O, tak będzie lepiej. I ona tak się prezentuje. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. O, i tak to sobie wygląda. Tu jest strasznie taki długi pęd. Ona tutaj ma kolanko, czy jak to tam się nazywa. Liczę na to, że ona w tym miejscu może też jeszcze coś puści. A jak nie, no to tak jak mówiłam, obetnę ją po prostu. Bo ja nie lubię, jak te hoje są takie chude, łyse. Wolę, jak ma więcej liści. Dobra. I tą espę mamy już też posadzoną. Więc panienka idzie tu. No i teraz bierzemy się za trzecią hoję z moją ulubioną nazwą, tą cinnamomifolia, czy jak ona tam. I ta dostanie kubeczek trochę większy, ponieważ ona ma bardzo, bardzo długi ten pęd. I boję się, żeby mi jej po prostu nie przeważało. Zaraz wywalę tą hoję, którą właśnie posadziłam przed chwilą, bo się zaplątały już małpy. Dobra, poczekajcie, muszę to jakoś inaczej ogarnąć. No, ty sobie stój tu, a ty sobie stój tu. I ta pójdzie sobie hojka do tego kubeczka. Oczywiście też nie do samego dna, ale tak. Więc też sypiemy trochę na dno. Nie wiem, jak to uchwycić, żebyście wszystko widzieli, no. Mam za krótkie ręce. Powinna mieć takie łapy jak małpa. I wtedy by było git. Bo bym świetnie dosięgała. I ta hoja też dostanie tego badylacha długiego.
Opa, i ją dziewczyny tu wsadzimy tak jakoś z boczku. Dobra, najpierw idzie hojka, a potem tutaj delikatnie, delikatnie, tak żeby nie uszkodzić korzonków. Jej trochę przesunę. Wsadzimy, o, tu badylka. I tak zasypiemy. Dobrze. Teraz przesunę trochę. Znowu nie mam jak tego Wam pokazać, no ale zaraz Wam pokażę efekt końcowy, bo tutaj naprawdę nie mam jak tego przekręcić już. Tu się cała hoja mi kręci, a nie chciałabym jej połamać. Tak to wygląda. I zobaczcie, tu idzie jeszcze ten pęd, który był za długi. Widzicie? I zaraz ten pęd jeszcze przypnę sobie klamerką do tego. Najpierw tu przypnę ją raz, żeby sobie stała, a potem ten drugi pędzik przypnę drugi raz. Nie mogę już wyżej nawet statywu podnieść, bo już nie mam jak. Chyba powinnam to nagrywać. Chyba powinnam to nagrywać, słuchajcie, na podłodze. Dobra, i tu pójdzie pierwsze przypięcie tej małpy. Opsa. I teraz ten pędzik, który mi tu rośnie, o, ja sobie go wezmę. Chodź tu i delikatnie wygnę i przypnę tu. Taką wygiętą zrobimy małpę. O! <sighs> Wygląda to kosmicznie. O tak. Zobaczcie. No ale na tę chwilę musi tak być. Za parę dni ja ją potnę na mniejsze kawałki i będę ukorzeniała, żeby ją zagęścić. Ale teraz no niestety ona musi trochę tak porosnąć, bo musi się teraz przyzwyczaić do tego podłoża, w którym wylądowała. No i dobrze, i tym oto sposobem ogarnęłam 3 hoje. Jeszcze je teraz podlejemy moją mieszaneczką. Moją, znaczy no nie moją, ale tą, którą ja zawsze podlewam, bo nie ja ją wymyśliłam, nie ja jestem autorem tej mieszanki. No i lecimy. Będę podlewała tak, żeby było poniżej korzeni. Tutaj widzę, że się znajduje korzeń w tym miejscu, jak mam paluch. Nie wiem, czy wy to widzicie. O, teraz będziecie widzieli. Tu w tym miejscu jest korzonek ostatni, więc poniżej tego miejsca muszę nalać wody.
Dobra, i nalałam wody dotąd. Tu jest woda, tu są korzenie. Więc przerwy między wodą a korzeniami jest, między pożywką a korzeniami jest w granicach, ja wiem, 1,5 do 2 centymetrów. No i jest cudownie. Teraz bierzemy drugą hojkę. Tu korzenie mamy na tej wysokości, więc tej wody musimy nalać zdecydowanie mniej. Oczywiście rozlałam, bo przecież jak żeby inaczej. I tu też będziemy lali wodę. Pożywkę, nie wodę. Ogarnij się. No i dobra. I jest podlana. No i cudownie. I mamy wszystkie trzy hoje ogarnięte. One się tak prezentują. Wiem, że guzik widzicie, no ale trudno. Próbuję pokazać Wam tyle, ile się da. Opa. Bo i starałam się to zrobić delikatnie, żeby kamera jak najmniej drżała, ale chyba mi to nie wyszło. No i co? I to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i zostawicie mi łapkę w górę, ewentualnie subskrypcje, które są mile widziane. Ale najbardziej chyba czekam na Wasze komentarze. I co? I do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pa!